Oh no, no. Talking crazy.
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj trochę taka inna wersja, ponieważ to Wy będziecie kontrolowali mój dzień, czyli widzowie z Instagrama. Wiem, że tak powiedziałam, że to Wy, ale dużo osób mnie o taki film prosiło, więc to akurat widzowie z Instagrama dzisiaj będą decydować o tym, co będę robić w ciągu dnia. Ja tego vloga połączę z dniem jutrzejszym, ponieważ to będzie taki vlog, ale też trochę o tym, jak to wy decydujecie. Będę dodawała ankiety na Instagrama. Chyba każdy już zna ten filmik, ponieważ on jest popularny na YouTubie już od dawna. Ja już chyba takie dwa filmy nagrałam, o ile dobrze pamiętam, jak decydowaliście o moich zakupach, o moim dniu. Więc dzisiaj to będzie takie pomieszane, trochę o mojej pielęgnacji twarzy, może o moich zakupach, o tym, co jem. Ja jestem zmuszona połączyć tego vloga z dniem jutrzejszym, ponieważ dzisiaj już jestem wyszykowana, nie miałam czasu, aby czekać te 5, później 10 minut, aż wy zagłosujecie na przykład jakieś ubranie, więc ja już się ubrałam, jestem gotowa, wyszykowana, lecę do szkoły, bo się śpieszę, ale jak wyjdę, bo dzisiaj jest piątek, no to zacznę mój weekend i będę mogła wszystko robić, może zadecydujecie o tym, co będę jadła, co będę kupowała, więc wpadajcie również na mojego Instagrama. Jeśli będziecie mnie obserwować, to nie będą was omijały żadne takie akcje, także ja już uciekam do szkoły, no i widzimy się później. Witajcie kochani już po szkole, witałam się z wami rano, ale byłam tak nieogarnięta, że dopiero teraz mogę wam coś mówić, tak wiecie, z sensem. Tak jak wam tłumaczyłam, dzisiaj nagrywamy taki z Martynką trochę też filmik. W sumie to ja nagrywam, Martynka mi towarzyszy. Instagram kontroluje moje życie, co robię, będę kontynuowała w dniu jutrzejszym, przepraszam was, ale z tyłu ta kula tutaj oddaje takie dźwięki. Możesz się przywitać ogólnie.
No właśnie, hejka.
Teraz jedziemy właśnie sobie na obiad do naszej jednej z ulubionych restauracji, znaczy takich pizzerni, bo mają tam naprawdę przepyszną pizzę. Także sobie jedziemy. <laughs> Co?
Mama weszła. <laughs> Nie weszła.
Także mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba z Martynką, trochę coś innego i jutro będę kontynuować, ponieważ dzisiaj, tak jak Wam mówiłam, jest taki dzień jeszcze szkolny, zaczynamy ferie. W ogóle nie mogę w to uwierzyć, zaczynamy ferie.
I know I can make you believe in something that only we can see.
Jesteśmy już w pizzerni i standardowo bierzemy margaritę, w ogóle nie wiem, czy mnie słychać, tutaj dodam Wam właśnie te ankiety i zobaczymy zaraz, co wygra. Ja wzięłam dwa dodatki, albo rukolę, albo oliwki, a Martynka kukurydzę albo szynkę parmeńską. Także podstawa to właśnie będzie margarita i na pół sobie weźmiemy pizzę, ale zobaczymy jaki dodatek. Jaki dodatek byś chciała?
Wolę.
Teraz czas na napój. Jeśli chodzi o mnie, to ja biorę albo sok z pomarańczy taki świeżo wyciskany, albo lemoniadę z owocami leśnymi. A jeśli chodzi o Martynkę, to albo 7 Up albo Pepsi, albo Pepsi. Więc ja teraz zadam ankietę i zapytam, jaki napój dla mnie, a później zapytam o Martynkę i później pokażemy Wam już końcówkę i co wybraliście. My jeszcze nie zamówiłyśmy, czekamy sobie może jeszcze tak 3-4 minutki, no i zobaczymy. Jak na razie widzę, że Pepsi u Martynki wygrywa, u mnie wygrywa rukola, szynka parmeńska oraz sok wyciskany. Chciałam lemoniadę, taką leśne owoce, ale niestety. Przyszedł już mój sok, tak jak zagłosowaliście. Była niewielka różnica, ale jednak taki świeży soczek wygrał z pomarańczy, a Martynka dostała Pepsi. Dwa typy ludzi. Ja versus Martynka. No, smutne.
And made it colder.
Przyszła już nasza pizza.
Tak.
Także tutaj jest moja część z rukolą, jest to jej dość sporo, a Martynka tutaj z szynką. No, także właśnie zjadłyśmy oczywiście, było pysznie jak zwykle i pizza zniknęła tak szybko, jak się pojawiła. No.
Może trochę szybciej nawet.
<laughs> Także, żeby teraz było śmiesznie, to wchodzę na Instastory. Jeszcze tego nie widziałam, zadałam pytanie, kto płaci za obiad. I jestem bardzo ciekawa. Ja obstawiam, że ja, ale dobra. Jest prawie na równi.
Może poczekamy jeszcze trochę.
<laughs> Nie, dobra. Ja byłam na to gotowa, więc w sumie się cieszę, bo ty nie musisz płacić. Ja płacę za obiad, więc cieszysz się?
Tak, cieszę się.
No, także tak wybraliście, więc tak będzie.
Ale to jest trochę niesprawiedliwe, ale dobrze.
No niesprawiedliwie, ale także ja się tam cieszę.
Dobrze. Także będziemy teraz płacić.
Ja będę płacić.
A no właśnie, ty będziesz płacić, smutne.
Thought I knew better.
Właśnie wyszłyśmy już w sumie jakiś czas temu
Znaczy nie właśnie.
i kilka minut minęło, już sobie trochę przeszłyśmy i teraz idziemy sobie na chwilę do centrum handlowego. Zobaczyć, co tam jest ciekawego, może coś
Myślałam, że powiesz do tarasów zamkowych.
sobie kupimy. Niestety zrobiło się już dość ciemno, więc światło jest bardzo żółte, ponieważ są lampy. Jesteśmy na Starym Mieście, ale w sumie nie jest aż tak zimno, jak myślałam, że będzie. W ogóle dzisiaj tak się cieszę, że jakby mogę sobie ten dzień tak fajnie spędzić, ponieważ no nie ma szkoły już i no, jakoś tak fajnie. Jestem właśnie w przymierzalni i wzięłam sobie taki sweterek i naprawdę fajnie się w nim czuję i zapytałam się Was, czy go brać, czy nie. Wiem, że pewnie wiele osób zaznaczy, że nie, bo pewnie Wam się nie będzie podobał, ale ja bardzo lubię taki. Tak się prezentuje. No, on w różnym świetle wygląda inaczej. Martynka wybrała sobie taką bluzę z myszką Miki. Także zapytałyśmy się Was przed chwilką, czy mają wziąć, czy nie. Chciałabyś, czy nie?
Znaczy właśnie zastanawiam się i chciałam się zapytać.
No, a co do sweterka, to 69% osób jest na tak, także wydaje mi się, że go wezmę. Mamy obie rzeczy i stwierdziliście, że mamy je wziąć, także bierzemy mój sweterek i Martynki bluza, także lecimy do kasy.
Siema kochani, wróciłam do domu. Jest dość późno, więc tak jak mówiłam, będę kontynuowała po prostu te ankiety jutro. Ale przyszły do mnie dwie paczki, więc może chcielibyście open box na vlogu? Także teraz sobie wyjmę telefon z torby i zapytam się Was na Instagramie. Okej, zrobiłam zdjęcie. Ja już dodałam Instastory, także poczekam sobie kilka minut, no i zobaczymy, jaki będzie wynik. No, ja jestem bardzo ciekawa, co jest w środku. W sumie wiem, ale no, zawsze lubię, jak jakieś paczki przychodzą i lubię Wam je pokazywać, więc no. Spiłam sobie już włosy. Minęło sporo, około 15-20 minut, więc mieliście naprawdę dużo czasu. No ale tak jak się spodziewałam, 84% odpowiedziało, że chcę, no więc robimy. Przyszła mi paczuszka z Cocolity. No. Paczka już rozpakowana, więc pokażę Wam taki haul z Cocolity. Między innymi szampon, odżywka. Nigdy jeszcze nie miałam ich właśnie z tej firmy, ale jest jakaś taka kokosowa wersja. Tutaj coś też do makijażu, no jak widzicie. Ja się aż tak nie maluję, ale wiecie, lubię takie rzeczy, więc może zacznę, może na jakieś okazje mi się takie kosmetyki przydadzą. Tutaj z Revolution ze współpracą z Natalią Siwiec mam jakiś eyeliner albo lip liner, czyli jakby taka konturówka do ust albo do oczu, jeszcze nie wiem dokładnie, ale właśnie w takich nudowych kolorach. Mam tutaj również błyszczyk z Anastazji, bardzo się cieszę, nigdy jeszcze nie miałam właśnie niczego z Anastazji, no i taki kolorek, także bardzo się cieszę, będę mogła przetestować. Tutaj również błyszczyk, tym razem taki unicorn z Revolution, spodobał mi się ten design, więc go wzięłam. Tutaj z Yankee Candle taka malutka świeczuszka. Tutaj również coś do makijażu, no powiem Wam, że szaleję naprawdę. Jest to taka paletka właśnie wpadająca w takie odcienie brzoskwini. Tutaj jeszcze również z Revolution taki rozświetlacz, ma bardzo fajny kolor. No i z firmy The Balm. Tak się prezentuje ta paletka, ma tylko 4 cienie, ale osobiście bardzo mi się podoba. Tak jak Wam mówiłam, ja za bardzo też się jakoś nie maluję na co dzień, ale na jakieś okazje ogólnie interesuję się makijażem, więc taka delikatna paletka jest ok. Maseczka jeszcze tutaj jest, no i dwie świece. No ja musiałam. Mam mnóstwo świec w domu, no ale <laughs> nie mogłam się oprzeć. I tutaj mam taką dużą z Yankee Candle Rainbow Cookie. Przepięknie wygląda, będzie mi idealnie pasowała do pokoju, więc bardzo się cieszę. No i tutaj też coś z Woodwick. Wcześniej miałam świeczkę Woodwick, zbiła mi się. I te drewienko tak się pali, że jakby oddaje takie odgłosy jakby kominka.
Mam również tutaj peeling z Resi, bo bardzo lubię tą markę. Tutaj również taka świeczuszka z Kringle Candle. Mam również dwa lakiery hybrydowe. Aktualnie moje paznokcie nie wyglądają za dobrze, ponieważ muszę zmienić hybrydę. Bardzo spodobał mi się właśnie ten efekt termokolor, więc tutaj sobie zamówiłam jeden taki inny odcień i taki delikatny glitter, więc super. Witajcie kochani w sobotę. Wczoraj, tak jak mówiłam, już byłam tak zmęczona, że żadnych ankiet więcej Wam nie dawałam. No i dzisiaj zaczynamy nowy dzień. Jak widzicie, już jestem ubrana, więc szczerze Wam przyznam, nie będę Was już pytać o to, co mam założyć. Dzisiaj jestem w domu, więc to za bardzo nie ma znaczenia, w co jestem ubrana. Ale zapytam Was o śniadanie, może o moją pielęgnację twarzy, więc zacznijmy od śniadania, bo jestem dość głodna. I postaram się Was zapytać, czy zjeść jajecznicę, czy owsiankę. Jestem bardzo ciekawa, co wybierzecie, bo w sumie nie mam pojęcia. Ankieta już dodana, czekam około 10 minut, no i zobaczymy, co wygra. Malutką przewagą wygrywa jak na razie owsianka, ale dodałam to Instastory minutę temu, więc <laughs> jeszcze trochę poczekam. W ogóle powiem Wam, że dzisiaj miałam tak dziwny sen, że ja nie wiem, skąd mi się biorą takie rzeczy w głowie. I w ogóle to nie był żaden jakiś taki pożar, taki jakby wulkan, który wyrzuca taką ziemię, takie wielkie kawałki i to było straszne, a jednocześnie nie wiem, co to było. Minęło już jakieś 10 minut około i mam dziwną sytuację, ponieważ jest 50 na 50%. No i za bardzo nie wiem, co zrobić, ale stwierdziłam, że sprawdzę tak dokładnie i więcej głosów jest na jajecznicę i tam chyba 50 głosami właśnie przeważa jajecznica, więc wybiorę sobie właśnie jajecznicę.
Tell me you're ready, 'cause I'm ready, steady for us. Oh, no, no, eh, eh. Won't try to tame
Na Instastory właśnie dodałam ankiety, jeśli chodzi o moją pielęgnację. Na początku żel do mycia twarzy, tutaj mam taki z Foreo i taki z Resibo. Dalej oczywiście musi być tonik i wybrałam taki, dostałam go od Julki Dr. Jart. Mam nadzieję, że dobrze przeczytałam. On jest naprawdę bardzo fajny. I taka mgiełka z Mario Badescu też <laughs> lubię. Dalej będą kremy do twarzy. No i tutaj mam taki z Resibo i taki z Tołpy. Mam również dwa balsamy do ust, taki Coco Rich z Hello Body. On jest świetny, serio. Naprawdę, super nawilża usta. I mam również taki z Burt's Bees, on również jest spoko, tylko ma taką mniej tłustą konsystencję, ale aktualnie bardziej odpowiada mi ten. Jeśli chodzi o żel do mycia twarzy, to walka była zacięta, ale jednak wygrał ten z Resibo bardzo małą przewagą, serio. Chyba 52%. Jeśli chodzi o tonik, to dzisiaj właśnie użyję tej mgiełki z Mario Badescu. Akurat tutaj przewaga była duża, więc no nie wiem, może Wam się on podoba. I co do kremu, to tutaj przewaga też była chyba dość spora, no i użyję tego z Resibo. No i balsam do ust wygrał ten z Hello Body. Wyglądam naprawdę odjazdowo w mojej opasce, ale biorę oczywiście żel z Resibo. Także ja teraz sobie tylko nałożę ten żel, ale jest mi potrzebna woda, więc idę I zaraz do Was przyjdę, jak już moja twarz będzie umyta. Wróciłam i teraz czas na mgiełkę. W ogóle jeśli chodzi jeszcze o dzisiaj, to jak wiecie pewnie, zaczęłam ferie, bo o tym Wam już wspominałam. Także obserwujcie mnie na Instagramie w przyszłym tygodniu i naprawdę mam nadzieję będą fajne rzeczy. Może będę w fajnym miejscu, ale to na razie nic nie zdradzam. I dzisiaj się jeszcze Was zapytam, czy mam posprzątać w pokoju, czy mam zmontować teraz film. Obie rzeczy dzisiaj muszę zrobić, ale jednak co pierwsze. Wiem, że pewnie wybierzecie montowanie filmu i to nie jest zbyt dobre dla mnie, bo powinnam najpierw posprzątać, a później zmontować. Także nakładam, żeby nie było, że oszukuję. Moja pielęgnacja twarzy skończona, tak jak Wam pokazywałam. No i teraz zadam Wam pytanie, czy mam montować film, czy sprzątać w pokoju. No i zobaczymy, co wybierzecie, więc dodaję ankietę. Minęło kilka minut, no i tego się nie spodziewałam. Okazało się, że wybraliście sprzątanie pokoju, więc w sumie jestem zadowolona, bo teraz sobie posprzątam i będę miała później luźny dzień. No i zmontuję sobie następnie film, ale najpierw właśnie zajmę się sprzątaniem, także trochę Wam pokażę, ale jednak ja przy sprzątaniu się tak wczuwam, że nie pamiętam o tym, żeby nagrywać, czasami gdzieś tam położę kamerę, ale no. Zadałam Wam pytanie na Instagramie, czy mogę zjeść szarlotkę. Także jestem bardzo ciekawa Waszej odpowiedzi, bo w sumie bardzo mnie kusi. No ale jeśli powiecie, że mam nie jeść, no to jej nie zjem. Minęło jakieś 10 minut, przed chwilką zobaczyłam, że mogę zjeść szarlotkę, no i zobaczcie. No nie mogłam się oprzeć, no i jem. Także dziękuję Wam za ten wybór. Przed sekundką na Instastory wrzuciłam ankietę, którą świeczkę mam zapalić, ponieważ w moim pokoju już posprzątałam, jest czyściutko. No i teraz czas na jakąś świeczkę. Jak myślicie, która wygra? Wróciłam po kilku minutach i okazało się, w sumie tego się nie spodziewałam, bo byłam pewna, że ta świeczka wygra, a jednak ta, która pachnie jak takie pranie czyste, wyciągnięte prosto z pralki. <laughs> No, także teraz w moim pokoju będzie przepięknie pachnieć. No, także sobie zapalę tą świeczuszkę. Także kochani, już będę się z Wami żegnać w dzisiejszym filmie. Koniecznie zostawcie kciuka do góry, komentujcie, subskrybujcie, wpadajcie na Instagrama. Dziękuję za poświęcony dla mnie czas. Buziaki. Pa, pa!